W Wojewódzkim Specjalistycznym Szpitalu Dziecięcym w Kielcach uroczyście otworzono najnowocześniejszą w regionie pracownię tomografii komputerowej. Najwyższej klasy tomograf o wartości 5 milionów złotych jest darem od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
To jest bardzo nowoczesna pracownia, która poprawi możliwości diagnostyczne, a co za tym idzie terapeutyczne, przede wszystkim dla dzieci, bo jak już wszyscy wiemy, inwestycja w zdrowie dzieci to jest inwestycja w przyszłość narodu i bardzo się cieszymy, że mogą istnieć tego typu wspólnictwo między publicznym podmiotem a fundacją, która tak wiele robi dla tego, aby Polska Służba Zdrowia się doskonaliła, poprawiała.
W symbolicznym przecięciu wstęgi wzięli udział przewodniczący sejmiku Marek Gos, marszałek Adam Jarubas, wicemarszałek Grzegorz Świercz oraz Kazimierz Kotowski, członek zarządu województwa. Gościem specjalnym był Jurek Owsiak, który przekonywał, jak ważna jest współpraca fundacji z organizacjami pozarządowymi.
Ucinamy wstęgę kolejnego tomografu komputerowego, tym razem w Kielcach. Niech służy, ja nie mówię do końca świata, jeden dzień dłużej, to my mamy grać, urządzenie ma pracować przez kilkanaście lat i oby pracowało jak najlepiej. Dziękuję bardzo i życzę wszystkiego dobrego lekarzom i personelowi medycznemu. Dziękuję bardzo. Fundacje funkcjonują właśnie w takich krajach, to one uzupełniają to, czego nieraz nie może zrobić budżet centralny. Dlatego jest taki sens, że nie tylko nasza organizacja, ale każda organizacja pozarządowa, która działa logicznie, której efekty są namacalne, jest takim budowaniem społeczeństwa obywatelskiego. I kiedy przyjeżdżamy do Kielc, wczoraj byliśmy w Lublinie, to mówimy, to, że byliście razem z nami, kiedy było zimno, kiedy bawiliście się, ale także wspieraliście nas, to później to do was wraca. To pokazuje logikę działania, taką naszą determinację, konsekwencje, że finał był rok temu. Trzeba poczekać, trzeba te pieniądze policzyć, trzeba znaleźć ludzi, którzy będą zainteresowani, aby ten sprzęt nam oferować. Trzeba zrobić konkurs ofert. Na końcu jesteśmy w Kielcach, w przepięknym miejscu i pokazujemy sprzęt, który jest z najwyższej półki. Jest to pokazanie logiki, a także pokazanie takiej myśli polskiej, bo to się dzieje w Polsce. Nikt nie robi takiego finału szalonego, zwariowanego w środku zimy, a my to robimy i efekty potem to nie jest tylko zabawa, ognie sztuczne, które wypuszczamy w stronę dobrych aniołów, jak to mówimy, tylko jest ten sprzęt, jeden z wielu, jeden z 25 tysięcy urządzeń, które do tej pory kupiła fundacja. I za to cześć i chwała wszystkim, którzy nam pomagają.
Dyrektor Szpitalika Dziecięcego Włodzimierz Wielgus podkreślił, że Kielce są jednym z 6 miast, które otrzymały od fundacji nowoczesne tomografy komputerowe w ramach Narodowego Programu Wczesnej Diagnostyki Onkologicznej Dzieci.
Ogromne wsparcie, bo to nie tylko chodzi o choroby nowotworowe, natomiast wskazania i diagnostyka tego tomografu obejmuje naprawdę praktycznie wszystkie narządy organizmu. Ja już wcześniej mówiłem, że Przykładowo tomografia serca malutkiego dziecka trwa 0,2 sekundy, czyli takiego dziecka nie musimy usypiać, co robiliśmy do tej pory, bo ono po prostu w takim czasie nie potrafi się ruszyć, dlatego i mniejsza szkodliwość jest tego badania i ogromnie się cieszymy, że ten sprzęt wylądował u nas. Jesteśmy jednym z 6 ośrodków w Polsce, który otrzymał taki sprzęt, a jedynym nieklinicznym ośrodkiem.
Do tej pory dzięki wsparciu fundacji kieleckie ośrodki otrzymały 299 najnowocześniejszych urządzeń medycznych za sumę ponad 5 milionów złotych. Za otrzymaną pomoc podziękował również marszałek Adam Jarubas.
Bardzo dziękujemy za tę pomoc, dziękujemy za to, co robisz. Ja wiem, że nie lubisz, jak ci się panuje, to pozwoliłem sobie od razu przejść na formę per ty, ale szanowni Państwo, to jest ogromne dzieło, to co robi fundacja, osobiście Jerzy Owsiak, także dla nas jest to jakaś dodatkowa motywacja, żeby w ten 19. finał jeszcze bardziej się włączyć tutaj, żeby tych pieniążków było jak najwięcej. Jako szef Rady Społecznej tego szpitalika głęboko się, nisko się kłaniam, dziękuję za to, co robicie. To nas rzeczywiście sytuuje wyżej jako jednostkę i te plany, które mamy na nową siedzibę, zupełnie inaczej już dzisiaj też wyglądają. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Najbliższy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy odbędzie się 9 stycznia. Tym razem orkiestra zagra dla dzieci ze schorzeniami urologicznymi i nefrologicznymi.